Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Pragniemy wraz z księdzem Grzegorzem pozdrowić i wszystkich parafian, złożyć najlepsze życzenia. Dzisiaj dzień Zmartwychwstania Chrystusa, tu z naszej świątyni parafialnej. Pozdrawiamy wszystkich parafian, wszystkich, którzy nie mogą fizycznie być na liturgii, wszystkich chorych, cierpiących, wszystkich przebywających w swoich domach. No i życzymy, by te święta, mimo tych naszych ludzkich lęków, były czasem spokoju. Życzymy dużo pokoju serca, radości, zdrowia, Bożej opieki na te kolejne dni naszego życia. Życzymy żywej wiary, mocnej nadziei, gorącej miłości. Dzielmy się tym dobrem, który, które jest w naszych sercach wobec naszych bliźnich.
Dołączam się do życzeń księdza proboszcza i chciałem przeczytać wiersz, który napisałem wiele lat temu, wiersz na dzień zmartwychwstania. Daremnie. W mgłach ukrywa się pejzaż i tym więcej w nim piękna, im więcej tajemnicy. To poranek nadchodzi jak zawsze w porę. Dłonie jutrzenki zdejmują wątłą zasłonę daremnie. Ta mgła uwypukla, a zarazem zlewa w jedno kształty. Zarysy pagórków i kontury drzew są tak czyste, skąpane na nowo w granacie. Otwierają się, wchłaniają przestrzeń, wchodzą w dialog z obszarem, patrzą w twarz horyzontu daremnie. I strumień, jak strumień zdumienia, związuje wszystko swą nieśmiałą wstęgą, będąc wszczepionym w ziemię, wydaje owoce, wyznacza kierunek jak święty człowiek, daremnie. I rosa, jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, opada na kwiaty daremnie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Spokojnych, błogosławionych świąt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.